Okej, cześć, witajcie, z tej strony Forew i witam was w kolejnym odcinku Pamiętników Freekilla. Tak, nie miałem zbyt dużo czasu grać na hardkorze ostatnimi czasy. I postanowiłem, że muszę w końcu coś nagrać, bo mimo wszystko tydzień już niczego nie nagrałem. I to są takie sklejki tego, co robiłem. Po prostu od razu chciałem nagrać odcinek, będziemy już mieć wszystkie itemy na gildię, ale stwierdziłem, że dość dużo się wydarzyło i muszę coś nagrać. Tak, teraz widzicie to, jak enchantuję mieczyki na pierwszy level, ponieważ nie mieliśmy na 30 level enchantu. I w ten sposób musiałem zrobić 5-2, no diamentów poszło nie mało. No ale w końcu udało się, jak zaraz zobaczycie. No i powiem wam, że było ciężko, dużo się też działo przez ten czas. No i zaraz zobaczycie dokładnie, co się działo po kolei. No teraz nadal widzicie, jak robię tę 5 dwójkę, łączę po prostu sharp dwójki i tak dalej. Teraz sharp trójki, żeby powstała czwórka. I teraz chyba będzie 5-2, o ile się nie mylę. Tak, 5-2 będzie. Tak, tu łączymy, 23 level i mamy 5 dwójkę, którą schowałem do Ender Chesta. Ponieważ nie chciałem tracić i teraz zobaczycie, jak nasza baza wyglądała. W taki sposób trochę drzewek, gdzie nazbieraliśmy jabłuszek, ale i tak musieliśmy zmienić kryjówkę, bo zaraz wam powiem, co się wydarzyło. Tutaj mieliśmy stoniareczki i tak dalej. Pod koniec tego, już tutaj nie nagrałem tego, ale były 3 stoniareczki, więc genialnie się kopało. I po prostu wkopały się tutaj chyba 3 czy tam 2 osoby. No nie wiem, czy na X-rayu, no znaczy wtedy nie wiedziałem, czy na X-rayu wkopały się. No i dobra, nie, wkopały się i... O, teraz zobaczcie killa, to zaraz dokończę tam to, co chciałem powiedzieć. Jakiegoś freekilla zobaczyłem i zaskoczyłem się, ponieważ on zamiast lognąć od razu, to po prostu zaczął uciekać. Wiem, że mogłem mu zrobić beczkę i się może bał tego, ale no trochę nie rozumiałem jego zachowania, bo no, ja na jego miejscu bym lognął po prostu, no zginąć w beczce, to i tak bym to nie dał komuś rankingu. I tutaj po prostu go podpaliłem i no, miał deda. No i tam trochę mięska <laughs> zostałem, ale no szkoda. Tak, i tu widzicie już to wszystko po grifie po tym wkopaniu. Jednym słowem masakra. Wszystkie skrzynki nam zniszczyli, wszystko. Stołniareczki, enchant mieliśmy, akurat na 30 załatwiliśmy, to zniszczyli. No <laughs> enchant to wiadomo, ale no wkopali się, no i trudno było. No i trudno. Ale co ciekawe, wkopali się, to chyba było... Ja już teraz zresztą nie wiem jak to było. Nie, to pierwszy raz jak się wkopali było. Teraz. No.
Więc zobaczymy. Tak, tutaj pokazane tylko się, to chyba schował się Skiba 00, mój kolega z gildii. Tak, i teraz będę pokazane, jak robię złote jabłuszka, które udało mi się zbierać. Ale po prostu, no, akurat przy tym wkopaniu, co tam widzieliście poprzednio, nikt nie zdedał, więc nawet dobrze było, ale tutaj jak widzicie, to też jest zgrifowana nasza następna baza, w którą znowu ta sama osoba się wkopała. Na 100% jestem pewny, że jedna ta sama osoba była. To mogę powiedzieć od razu. I po prostu byłem wściekły, bo zmieniliśmy kordy o 1000 kratek, jak najwięcej, i oni znowu się wkopali. Po praktycznie 16 godzinach od zmiany kryjówki, więc ja myślę, że to jest X-ray, bo nic innego to nie może być. Jeżeli na przykład, nie wiem, ta osoba ma jakieś dowody, może, nie wiem, mi na PW napisać, bo ona dobrze wie, kiedy się wkopała i tak dalej. Jeżeli mnie ogląda, no to niech wyśle mi jakieś tam dowody, że nie miała X-raya, bo no bo trochę to było się już wściekłem po prostu, żeby ta sama osoba po 16 godzinach znowu znalazła naszą kryjówkę, no trochę nielogiczne według mnie. No właśnie i... No ale tutaj robię te jabłuszka. I co będzie następne? O, następne będzie po prostu po zmianie kordów kolejnych. Znowu gdzieś się wkopała, ale tym razem nie, jak mnie nie było. Jak się zalogowałem, wyszedłem na powierzchnię i zobaczyłem jakieś krowy, zacząłem je zabijać i teraz jak widzieliście, <laughs> zacząłem mnie gonić dwóch typów. No i zacząłem uciekać, nie chciałem się bić. I po prostu zaraz zobaczycie, co się stało dalej. Tutaj biegłem. Tak, i tutaj już po prostu chciałem lognąć, nagle ktoś mnie uderzył. Więc dogonili mnie, bo się nokowali mieczami do przodu. Tak, tutaj wszystko zdziało się na bagnach, ponieważ zmieniłem miejscówkę na bagna, bo chciałem zbierać slime balli. Tak, i tutaj uciekałem, uciekałem, tu nie mogli mnie jeszcze uderzyć. To miałem chyba farta okropnego. Tak. I tutaj poszedł logout. Teraz zobaczycie, tak. I teraz logujemy się do gry. Jak gdyby nigdy nic. Patrzę, beczka. Tak. I 10 serc. <laughs> To trochę się zdziwiłem, myślałem, że mam laga. Jak zaraz zobaczycie, to będę chciał zniszczyć dirta. Tak, kobla zniszczyłem i tak dalej, więc postanowiłem się wykopać stamtąd i mimo, że zrobili beczkę, przeżyłem, nie wiem jakim cudem, po prostu, że zostało mi aż 10 serc, może przez to, że jeszcze miałem te resistance i tak dalej, te bony z koksa, ale no nie wiem, tutaj wziąłem po prostu sobie Silk Toucha i jednego koksa w razie czego.
No jak tutaj widzicie, no i tak, no i następny odcinek, o widzieliście tam jeszcze, że mam skórę, 15 skóry załatwiłem aż, bo nie zdążyłem więcej, <laughs> bo już mnie zaczęli gonić. Ale krowy były na powierzchni, więc okej. Dobra, i co, zapomniałem, co wtedy chciałem powiedzieć. No i tutaj zacząłem po prostu się wykopywać. I następny odcinek będzie, jakby to powiedzieć, już z założenia gildii. Postaram się to już ogarnąć, ponieważ zostało mi jeszcze tam chyba 40 slime i chyba 7 perełek. Zresztą chyba tam widzieliście, co miałem w Enderchestie, możecie sobie cofnąć. Więc no tak, więc teraz tu się wykopuję i no, zabiliście mi beczkę, ale przeżyłem. Ale i tak szacun, że chciałem się to robić, ponieważ było to w wodzie, to całe obok wody, jak teraz tutaj zobaczycie. Więc jeszcze, że tak trafili, no to nieźle. Naprawdę. Nie wiem. Właśnie się zaskoczyłem, że beczka była akurat na środku mnie. A ponieważ oni mnie nie mogli uderzyć trochę, to też było dziwne, ale po prostu może mieli jakieś wyczucie, nie wiem. Jak tu widzicie, była woda, no. Więc tak. To byłoby już może na tyle. Gram dla was imforew. Następny odcinek będzie z założenia gildii. Albo jak będzie jakaś ciekawa sytuacja, może czegoś innego. Trzymajcie się, do następnego odcinka. No i cześć.